Witam serdecznie ponownie dzisiaj. Któryś z kolei filmik. Musiałem dzisiaj wymusić na pomidorach dojrzewanie, bo nie zostało za dużo czasu dla tego warzywa. Miesiąc mam pomidory opóźnione, bo tak moje sadzonki poszły praktycznie w czerwcu. No i wykarczowałem większość liści. Także to, co widać, o, no to cały ten pogrom, który dzisiaj zrobiłem. Owoców jest dosyć sporo na tych koktajlówkach. Dojrzewanie się dopiero praktycznie zaczęło, bo już żeśmy oczywiście zbierali część pomidorów, ale ta główna część jest dopiero przed nami tutaj. No jest tego dosyć sporo, jak się tak popatrzy na te grona. A zapowiadają zimno na przyszły tydzień, więc wolałem się pozbyć tych liści. Tym bardziej, że na niektórych zaczął się pokazywać ten zeszłoroczny grzybek taki. Takie kropeczki z powodu wilgoci. Ten rok jest zupełnie inny. Temperatury w szklarni były znacznie mniejsze, tak sięgały do 38 stopni. Ale wilgotność jest tak duża, pomidor tego nie lubi. O, dzisiaj sobie dwie sztuki zjadłem tej odmiany. Bardzo pyszna. I muszę zobaczyć dokładnie, która to była, by na przyszły sezon sobie w to zainwestować. Bardzo fajny pomidorek. Oby jeszcze to wszystko dojrzało. Ten też wygląda fajnie. No to jest ten Black Cherry cały. Tak mi siostra mówiła. Chociaż nie, to nie jest Black Cherry. To jest ta druga odmiana z tym takim żółtym odcieniem. O, one idą tutaj, widzę już w czerwony. Takie trzy kolory dostają. Też mi się ta odmiana podoba. Tak, żeby będę później śledził, co się dzieje. Tu na niektórych tak <laughs> na trzech sztukach sucha zgnilizna wystąpiła. O, to się pozbędę, bo to i tak malutkie. Jedna, druga. I tutaj trzecia sztuka. Dobra, niech lecą. Trochę zaburzenia w pozyskiwaniu wapnia wystąpiły. No i tak ogoliłem do samej praktycznie góry, bo nie zostało za dużo czasu. Boję się o te liście tutaj, żeby całkowicie nie padły. Teraz by się przydało jeszcze troszkę słońca i ciepła, bo już jest przerzedzone, światło tu już wszędzie dochodzi. Taki wielki błąd, że tu po tej stronie były ogórki, zasłoniły całe światło i tamte moje wielkie pomidory nie miały zbytnio światła. Na przyszły rok troszkę inaczej tutaj rozplanuję.
żeby to inaczej rosło. No a teraz będzie trzeba zbierać to, co jest czerwone. Jeszcze niech dojdzie. Jutro pozbieram już te, które widzę, że już są do zbioru. Jest niedziela, jutro to sobie jakoś to wyzbieramy. No ale naprawdę tych zielopuchów jest dosyć dużo jeszcze. No myślę, że coś jeszcze sobie pojemy tych pomidorów w tym roku, ale tak bardziej tylko na talerz. Nie miałem doświadczeń jeszcze z pomidorami koktajlowymi, także to jest pierwszy raz, ale to, co zaobserwowałem u innych ogrodników, to raczej takie te koktajlówki były niskie. No a u mnie to już są na wysokości 2 metrów. O, tu jeszcze jakiegoś wilka się pozbędę. O, do samego sufitu wyowocowały. Nie jest ich może tak dużo u góry. No ale tu mam na wysokości głowy. Jeszcze sporo jest. O i znowu jakiegoś wilczura tam wyrwę. No myślę, że nie wiem ile im brakuje. Parę dni, żeby się wyczerwieniły wszystkie. No i to będzie w tym roku tyle z pomidorów. W przyszłym roku będziemy troszkę inaczej tutaj planować. W tej szklarni z okien. Ale jak na koniec praktycznie sierpnia, to troszkę tych takich wielgachnych pomidorów też mamy. Nie mogę porównać tego sezonu do tego, co było w zeszłym roku, ale z pewnych względów tak się to stało. Tu na końcu jeszcze są takie dosyć fajne. Te już się wybarwiły. No i tyle będzie, jeśli chodzi o pomidory w tym roku. Tu jeszcze pokażę ci, co oglądali wcześniej te moje filmy. To jest ten pomidor bliźniak. Tu jest te grono środkowe. Na nim jest 4 duże owoce. No i z lewej strony jest jedna odnoga, z prawej jest druga odnoga. No i tak jak widać, coś się tutaj działo do samej góry. Ale sierpień dla pomidorów to wszyscy chyba ogrodnicy przyznają, że to już jest padaka. Chyba takie określenie jest najlepsze. Sierpień dla pomidorów to końcówka żywota, nawet jeśli chodzi o szklarnię. Tu u mnie W tym roku brak ciągle przewiewu, trochę za gęsto to posadziłem i te całe zielsko się tutaj kotłowało w tym zaduchu. Dlatego w przyszłym roku będzie troszeczkę inaczej. No, człowiek uczy się na błędach, ja się zawsze do błędów przyznaję. Jeszcze myślę, że to u góry coś z tego jeszcze będzie. Także zapraszam dalej do oglądania moich filmów. Tak jak kiedyś obiecywałem, będą różne tematy pokazywane, nie tylko ogrodnictwo, coś tam jeszcze będzie z motoryzacji, z motorów, motocykli. Coś tam jeszcze z komputerów na pewno pokażę i coś tam z gotowania. No, takie różne, różne sytuacje życiowe, zwłaszcza brak tego czasu, bo człowiek jednak pracuje. Brak tego czasu powoduje, że pewne rzeczy się zaniedbuje. No i w tym roku trochę tą szklarnię zaniedbałem. Do momentu, kiedy plonowały ogórki, było ok, ale trochę pomidory zapuściłem. Zagapiłem się, praca zawodowa mnie pochłania trochę. Bo niestety praca listonosza to jest troszkę wymagającą pracą. Tym bardziej, że się pracuje nie tylko na swoim rejonie, ale i na innych. Tyle by to było, jeśli chodzi o dzisiaj, sobota. Coś tam jeszcze może jutro nagram. Myślę o wypadzie na grzyby, bo ostatnie filmy z grzybów, no jakie były, takie były, ale po prostu nie ma jeszcze grzybów. No to niestety czekamy na tą jesień. No i zobaczymy, co ta jesień nam z tych grzybów pokaże. No i trzymajcie kciuki, żeby te całe zielopuchy dojrzały. Lubię takie widoki, jak te grona tak się pokładają. O, tu mamy jedno, tu kolejne i leci tak do góry. Cały czas pełno, pełno pomidorków koktajlowych. Życzę wszystkim zdrówka. Idźcie w stronę natury. Bawcie się w to, co ja. Jest to fajna zabawa. Nie mam tego dla jakiegoś zysku, dla jakiegoś zarabiania pieniędzy. Jedynie co to coś tam z tego YouTube'a wskoczyło. Niewiele wprawdzie, ale zawsze tam parę groszy. Miłego weekendu. Do zobaczenia.